Dawid Zawada po wygranym, po wygranym pojedynku na K S W trzydzieści siedem. Przede wszystkim gratuluję tej, tego pojedynku. Powiedz, czy spodziewałeś się, że twój rywal będzie w taki sposób próbował przeprowadzić ten pojedynek?
No, po pierwsze muszę powiedzieć, że jego stójka też była lepsza niż, niż myślałem, tak? Bo też na początku tak nie doszłem na mój dystans albo na... E, e, no nie, nie rozgrzałem się tak dobrze w stójce i muszę powiedzieć, że miał dobrą stójkę. E, no i też wiedziałem, że przyjdzie to sprowadzenie i też dobrze, dobrze obroniłem w pierwszej rundzie. I se, e, myślałem w pierwszej rundzie kontrola niech jest, trochę niech się zmęczy i w drugiej rundzie to zobaczymy w stójce, jak będzie lecieć. Dobrze szło lepiej. I no tam spektakularnie chciałem coś zrobić, nie wyszło, dobrze obronił to, obalił mnie, ale w gardzie czułem się dobrze i e, czekałem na to, żeby wstać z powrotem. On chciał mi na nogę, ja obrony nogi e, trenowałem, spróbowali dużo przeciwników u mnie skrętówki albo coś. Mam dobrą obronę na, na to i wiedziałem, jak na to zejdzie, że go mogę skończyć. No i kontrolę trzymam i skończyłem to groundem.
Komentujący powiedział, że Robert Radomski wyraźnie jest słabszy kondycyjnie w tym pojedynku. Czułeś rzeczywiście, że jest taka przewaga w związku z tym, że jednak ty byłeś przygotowany, prawda, do swojego, do swojego pojedynku na G M C dziewięć?
Tak, no ja kondycyjnie byłem na pięć razy pięć nawet, bo moja walka na G M C miała być pięć razy o pięć, kontender na walkę o pas. No i ja miałem, miałem dobrze, dobre powietrze i tak sobie myślałem, że kondycyjnie będę miał lep, lepszą i będę mógł więcej robić presję na niego.
Ta kimura, czułeś, że była blisko, zanim uratowała Roberta, no, syrena kończąca.
No to było takie ino pokazanie na punkty, że ja pracuję na to. Nie, on dobrze obronił, też miał siłę, ja tam siłowo nie chciałem walczyć z nim, bo on fizycznie był, mogę też powiedzieć, że był fizycznie nawet silniejszy ode mnie, bo on schodził na osiemdziesiąt, ja bym dał radę na siedem siedem. To myślę, że on więcej zbijał niż ja wagę. No fizycznie tam był chyba trochę silniejszy, ale myślałem, jakbym to minuta była, to bym dostał też balacha albo kimurę.
Ta dźwignia na, na nogę, którą próbował zakładać, miałeś taki spokój, czy coś się działo, taki jakiś, nie wiem, powiedzmy alarm się włączył?
Nie, nie, spokój był, spokój. Ja e, myślałem, że on idzie pierwszy na e, skrętówkę. Ja to na to czekałem, żeby wyciągnąć nogę w ten moment. Ale on e, prosto szedł na tą dźwignię, to myślałem, to wstanę, bo stanąłem, na, stanąłem prosto na nodze i myślałem, że teraz już e, mo mogę tą sytuację utero, e, uratować, tak?
Czułeś, że potrzebujesz tego zwycięstwa po, po dwóch porażkach w K S W?
Tak.
To jaka przyszłość dla ciebie w K S W właśnie? Jak, jak widzisz swoją przyszłość tutaj?
E, to właśnie nie wiem, teraz e, pierwsze zacząłem z dwa porażki, teraz e, wygraną T K O. No i nie wiem, zobaczę, mój menedżer to wszystko e, pogada z K S W.
Teraz e, dalej trenujemy, mój brat walczy e, siódmego stycznia o pas w Niemczech na G M C. E, Robert Zolti, Roberto Soldić walczy siedemnastego grudnia e, F F C. To dla mnie nie ma odpoczynek, ja jestem cały czas w treningach. Um, odpoczynek będzie po walce mojego brata dwa tygodnie i potem następny rok to nie wiem, jak K S W, ino, mówiłem, ino zadzwonić, jestem gotowy.
Masz jakiegoś zawodnika, z którym chciałbyś się zmierzyć? Chodzi tu o K S W oczywiście.
Mi jest na razie obojętny, kto przyjdzie, siedem siedem, niech przyjdą. Miałem zawsze z-, e, wyzwanie na Rafała Moksa. On walczył z Radomskim, też wygrał, mamy oba wygrane. Ale to nie jest teraz takie wyzwanie na Moksa, mi jest obojętnie, kogo mi dają. Ja jestem chętnie na walkę.
Yy, Zawsze podczas wywiadu mówiłeś, że jakby M M A jest dodatkową pracą, bo normalnie pracujesz. Czy uważasz, że w najbliższym czasie może się to jakoś zmienić?
To się właśnie w tym roku, w, w sierpniu e, skoń-, e, zmieniło. Przestałem pra-, pracować, bo ja, e, no skończyłem e, e, za, zawo-, za, e, za, za, e, zawód i szkołę i dlatego teraz próbuję profesjonalnie, mam dwadzieścia sześć lat i pracować zawsze mogę. To dlatego tego sierpnia rzuciłem pracę i dlatego jestem chętny na walkę, bo też potrzebuję te pieniądze, tak?
A czy efekty połączenia waszych klubów z klubem Aziza Karolgu to dały już jakieś efekty?
No tak, no bo my teraz są e, więcej profesjonalnych chłopaków i e, dobrze trenujemy razem, a, ale więcej muszę w tej walce też podziękować moim e, B J J coach Alex Alves, co mi też dziękuję. Obrigado, myślę, mi też dał e, niebieski pas dzisiaj, to jeszcze dodatkowe zwycięstwo dla mnie i tak, dzisiaj dostałem i e, no i to mnie też cieszy, nie? No i wszystko, wszystko razem to funkcjonuje, tak?
Czy to wygrane nie wiąże cię jakoś y, kon- kontraktem z K S W? Chciałbyś dalej walczyć za granicą i możesz to robić?
Mm, to, to, to właśnie nie wiem, nie? Nie wiem, czy te, ja dostałem właśnie e, e, kontrakt nowy z K S W na trzy walki. No i e, czy ja będę tam mógł jeszcze e, e, gdzie indziej walczyć, to, to mamy, e, to zgadamy się zawsze z K S W, nie? Jak, jak, jak daleko jest do gali K S W, czy to pasuje, czy nie. No.
Dziękuję.
Dziękujemy, gratuluję.
Dziękuję bardzo. Dzięki. Dzięki.